Witam Was bardzo serdecznie, ja mam na imię Magda i na co dzień zajmuję się profesjonalną pielęgnacją skóry w gabinecie kosmetyki nowoczesnej Poczucie Piękna. Dziś opowiem Wam o zabiegu, który od wielu lat jest znany na rynku, lubiany bardzo przez klientki, mianowicie o peelingu kawitacyjnym, tak zwanej kawitacji. Czy peeling kawitacyjny jest zabiegiem efektywnym? Czy rzeczywiście może zastąpić nam oczyszczanie manualne? Można wyczytać w informacje i dowiedzieć się, że peeling kawitacyjny jest doskonałą alternatywą zabiegu oczyszczania. Czy ja się z tym zgodzę? Nie do końca. Dlatego, że peeling kawitacyjny jest zabiegiem, który idealnie nam doczyszcza skórę, jeśli mamy potrzebę rzeczywiście gruntownego oczyszczenia. Natomiast jeśli nie masz mocno zanieczyszczonej skóry, bądź masz przeciwwskazania do oczyszczania manualnego bądź chemicznego, to peeling kawitacyjny jest rzeczywiście alternatywą dla Ciebie, bezpieczną alternatywą, bo jest to zabieg absolutnie bezpieczny, jeśli tylko nie masz do niego przeciwwskazań. Natomiast musisz zdawać sobie z tego sprawę, że on nie oczyszcza tak intensywnie skóry, jak inne metody, które na rynku potocznie nazywane są metodami manualnymi. Peeling kawitacyjny działa na zasadzie oczyszczania ultradźwiękowego. Zatem tak głębokie, rozszerzone pory z ogromną ilością wydzieliny, łoju i sebum nie są w stanie zostać opróżnione przez działanie peelingu kawitacyjnego. Co nie znaczy, że jestem przeciwna temu zabiegowi. Uwielbiam peeling kawitacyjny, szczególnie dla skóry, która jest dosyć wrażliwa, albo kiedy potrzebuję tą skórę wygładzić, doczyścić, dołuszczyć. Natomiast chciałabym powiedzieć Wam, że peeling kawitacyjny to nie jest alternatywa intensywnego oczyszczania skóry. To nie jest zabieg, który jako jednorazowy da Wam na długo uczucie świeżości i gładkości. Peeling kawitacyjny jest bardzo dobrym rozwiązaniem jako uzupełnienie zabiegu bądź alternatywa dla innych intensywnych zabiegów, kiedy mamy taką potrzebę uzupełnienia bądź ewentualnie właśnie zastąpienia z przyczyn innych problemów i przeciwwskazań. Mam nadzieję, że dzięki temu krótkiemu filmikowi jednoznacznie zrozumieliście, na czym polega peeling kawitacyjny, właśnie kiedy na niego się zdecydować i czy jest on idealnym rozwiązaniem na Wasz problem. Poczuj się pięknie we własnej skórze. Zapraszamy!